Jadę z tym koksem, nie? Zuzek. Dzień dobry bardzo. Mamy piątek, jedenastego sierpnia, godzina trzynasta dwadzieścia. Plany na weekend? Plany na weekend u mnie wyglądają tak, że wybieram się na wyprawę rowerową na TEXEL. Tam, gdzie ostatnio byliśmy na wakacjach. Tym razem jadę właśnie rowerem. Jadę sam. Jeszcze do... przed chwilą <laughs> miałem jechać z, ze znajomym. No, znajomym. Znam go z Facebooka. Tak naprawdę poznaliśmy się na Facebooku. No i wszystko było git. Jechał już, tylko po prostu no, miał mm, awarię roweru i musiał zawrócić. Jadę na dwie noce, będę spał na dziko. Jadę troszkę nietypowo, bo do Den Helder jadę y, pociągiem. Nie jadę na rowerze. Y, tam z tego powodu, że po prostu jestem po nockach i wyjadę około czternastej i mógłbym nie zdążyć na ostatni prom na TEXEL, y, który odpływa o dwudziestej pierwszej trzydzieści. E, także postanowiłem no, jechać w tamtą stronę pociągiem do Den Helder, stamtąd promem, no i tam już po prostu na rowerku, a z powrotem do domu już w niedzielę będę jechał na, cały czas na rowerze. No chyba, że mi się coś przydarzy, no ale nie przewiduję czegoś takiego. A więc co? Ja się zaraz zbieram, no i spadam. Uuu, mała zmiana planów, ale wpierw pokażę wam moje ło je winogrona. Ile tego tu jest. A to jest normalnie przepyszne. Mm, nie wiem, czy widać. Oj, w niedzielę jak wrócę, będą zbiory. A co do zmiany planów, pomysłodawcą w ogóle e, zmiany była oczywiście moja żona. Ja bym chyba na to nie wpadł. E, a mianowicie, mm, no korzystając z tego, że po prostu e, Mariusz nie jedzie, to po, nie będę jechał e, e, pociągiem, tylko po prostu pojadę sobie rowerem na ten TEXEL. E, jeżeli nie zdążę na prom, nieważne, prześpię się gdzieś e, no, po drodze. Korzystając z chwili oddechu od wiatru, no, jadę tu między drzewami teraz. Kurde, chciałem powiedzieć, uuu, że pomysł no był mega z tym, żebym pojechał rowerem.
Tylko że zamysł był taki, że pojadę na spokojnie, jak najbliżej promu. Oczywiście życie zweryfikowało moje super plany, bo ledwo wsiadłem na rower. O, już wieje. Ledwo wsiadłem na rower, już zacząłem gnać, żeby po prostu jak najszybciej się dostać jednak dzisiaj już na ten prom. trzydzieści kilometrów za mną. Do promu zostało mi jeszcze sto i niecałe sześć godzin. Także jakieś zapasu mam, to w tym tempie co jadę, zapasu mam około czterdziestu pięciu minut. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Normalnie wyścig z czasem. Huh. cztery i pół godziny, osiemdziesiąt kilometrów. Normalnie do zrobienia. Ale czy dzisiaj? Zobaczymy. Zostało mi dokładnie dwadzieścia kilometrów. Jest godzina za piętnaście ósma. Powinienem zdążyć. Przejechałem już sto siedemnaście kilometrów w pięć godzin i pięć minut. Czas dobry. Powinienem się wyrobić. No dobra, dotarłem. W równe, o, nie wiem czy widać, w równe sześć godzin sto trzydzieści siedem kilometrów. Mam jeszcze dziesięć minut do promu, więc pokażę, czym przyjechałem. No, troszkę załadowany. Spoko się jechało. Mega sprawa, mega. Normalnie to jakby luksusowo.
No, kibelki też są mega. No, a i ta impreza kosztuje pięć euro. Chłop z rowerem. Dobra, idę na dół, bo już dopływamy. Zajebiście. Jestem na tej... O, nie wiem, czy coś widać. Na tej tratwie. I muszę po nocy się przeciągnąć. Ale jaja. Dobra, jestem na drugim brzegu. Teraz co? Trzeba się wdrapać na, wdrapać na górę. No i rozbić namiot. Kurde, po ciemku. No łatwo nie będzie, ale zaczynam. Dobra, jestem już rozbity, jak widać. Godzina dwudziesta trzecia dziesięć. Kurde, trochę mi komarów nawlatywało. Ale trudno, cóż zrobisz. No, to ja was dzisiaj żegnam. Do jutra, ja idę spać. Dzień dobry. Mamy szóstą rano. O, spało się mega. Mega fajnie. Mm. Gdzieś pieseł tam wyje. Trzeba zobaczyć, jaka pogoda na zewnątrz. Nieźle. Jest spoko. No. Dobra, trzeba jakąś kawkę walnąć, ogarnąć się i pod sklep po jakieś śniadanie. Spałem w takim oto miejscu. Wow, tam w oddali. O, tam jest nasz kemping z ostatnich wakacji. Dlatego wiedziałem o tym miejscu. Wiem, że tu nikt nie chodzi. Co prawda jest na otwartej polanie, ale <laughs> no, no nikt tu nie chodzi, nikt.
A czy co prawda tu jest ten prom taki, który wczoraj właśnie się przeprawiałem na drugą stronę. No ale wieczorem raczej tu nikt nie chodzi. Chciałem iść bardziej tam wczoraj w, w dal. No ale już było strasznie ciemno i no już mi się nie chciało. Dobra, pijemy kawkę. Mm. Tu jest ten promik. A tak to wygląda z drugiej strony tych wałów. Tam, jak mówiłem, jest nasz kemping. O, tu jestem rozbity. I zero żywej duszy. Fajnie jest, bo jest jeszcze taki parkan, przy którym można postawić rowerek. Ha, nawet patrzcie się to. Nawet zapięłem. <laughs> Nie wiem po co, ale zrobiłem to. Wczoraj widocznie no niezbyt myślałem. No, ale już byłem wykimany, naprawdę. Wow, po nockach. I jeszcze tyle kilometrów zrobić. Wow. Jestem już spakowany. O. Tu się jeszcze ładuje. Zegarek i telefon.
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
Dobra, zostawiam rower, a ja na zakupy.
Mamy za dziesięć dziewiątą. Ja się zabieram właśnie za śniadanie. Jajeczka trzeba zrobić. Jestem już po śniadanku. Przyjechałem sobie do tej tratwy, do tego promu, bo jak będę tu wracał wieczorem, kupiłem sobie piwko <laughs> i, i chcę sobie je tu gdzieś schować. O, mam nadzieję, że mi nikt go nie skubnie. A jak tak, no to trudno, no. Kurde, no. Jakoś to schować. Ale jak? <laughs> No nic, spróbuję. Piwko schowane. Ta wyspa normalnie mnie dobija. Nie wiem, czy widać. No taki fajny poranek był. A tu nagle bum i leje, leje i leje. Wow, już się ciężko zastanawiam, czy nie wracać do domu. Ja pierdzielę, powaga. Kurde, a ja oczywiście zero ciucha przeciwdeszczowego. Zero. Wow. No, stoję już tu godzinę. Pierdzielę. Podjąłem decyzję, no jadę do, jadę do domu. <laughs> Tylko że teraz znowu tak leje. Oczywiście wieje. A ja mam dwadzieścia kilometrów jechać do promu. Wow. No ale nic nie zrobię. Po prostu jadę i tak będę mokry i tak. Eee, no co, tutaj zostanę i tak będę miał wszystko mokre. Wszystko. Najlepsze jest to, że jeszcze miało być o czternastej yy, pełne niby słońce. A już patrzę w telefon, już nie ma pełnego słońca. Już od czternastej zaczynają się wichury. Więc e, No, jak zacznie znowu jeszcze wiać, to mogę jechać te dwadzieścia kilometrów do promu jakieś z dwie godziny. Ja, albo i więcej, z trzy, cztery. To nie, nie, nie. Nie na moje siły. Przegrałem tym razem z pogodą i to wow. No, jeszcze gdybym wziął jakieś ciuchy przeciwdeszczowe, a ja nic. No, ale będę wiedział na następny raz. To co? Spiżdżam do domu. Yo! Jestem. <laughs> Jechałem już do domu. A czy na prom? Przejechałem siedem kilometrów. A tu widzę. No nie wiem, czy widać, ale naprawdę się rozpogadza. Jo. I no nie wiem. Kurde, nie wiem, czy jechać, czy nie zostać jednak. Cały mokry jestem. Wow. Ciul, zostaje.
No. Ech. Już byłem taki zrezygnowany. Naprawdę już miałem jechać do domu. Już można powiedzieć, byłem naprawdę wściekły. Wow. Ale, no, ale jest jak jest. Piję sobie właśnie teraz kaweczkę. No i co? No i jest dobrze. Piękne niebo mamy. W ogóle taka okolica. Jedynie czego żałuję, to żałuję, że nie mogę wejść z rowerem, nie mogę jeździć na rowerze yy, po tych parkach narodowych tutaj. A chciałem tam iść zobaczyć te dzikie konie i takie duperele. No ale się nie da, a nie mam gdzie zostawić rowera, no z, z tym całym bagażem.
When they really, truly.
Ja cię. Tam za mną destylarnia whisky na Texel. A ja już nie piję w, w ogóle alkoholu. Jezu. W sumie może to i lepiej, bo nie wiem, jakbym z tym rowerem doszedł. Gdzieś, chociaż no, pewnie po, po whisky nie musiałbym nigdzie iść.
Do you want to know what it is?
The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very moment.
Znalazłem sklep, także będzie piwerko.
You can see it when you look out your window, or when you turn on your
Piwerko kupione, zeróweczka. W takim oto miejscu jestem, marina jakaś.
when you go to church, when you pay your taxes.
A tam morze. Troszkę sobie tak poleżałem,
It is the that has been pulled over your eyes to blind you from
wyrelaksowałem się i doszedłem do wniosku, że jadę dzisiaj już do mojej kochanej żonki.
what truth.
Zrobię jej niespodziankę i przyjadę wcześniej. Hmm. Kurde, ja to jestem fajny. No dobra, co tu dużo mówić. Jak pomyślałem, tak zrobiłem. Siedzę już w pociągu. Bryczka stoi. No, za parę godzin będziemy w domu. Stęskniłem się bardzo za moją kochaną żonką. No dobra. Jestem już w Zwolle. Zostało mi do domu dziesięć kilometrów, jest godzina dwudziesta pierwsza. A, więc e, czas na jakieś tam podsumowanie mojego weekendu. Czy się udał, czy nie? No, mogło być lepiej. Znaczy, no moje takie niepowodzenia muszę zwalić na, na to, że no jednak byłem niewyspany po nockach. E, od razu po nockach zapierdzielałem te sto pięćdziesiąt kilometrów tak naprawdę, żeby zdążyć na ten prom. No to też mi dało po dupie. No i zmęczenie, no zmęczenie dało sobie znać. E, dlatego postanowiłem dzisiaj już jechać. Już mi się nie chciało po prostu tam być. Jeszcze widziałem właśnie, e, jak już zaczęło wiać, a, a prognozy zaś były takie, że miało tam e, być burza od godziny chyba dwudziestej.
I miało padać aż do jutra, do wieczora. Więc e, mówię, no nie, nie na moje siły dzisiaj. Ale co chciałem powiedzieć, to na pewno tam wrócę i to w tym roku. Dobra, no i na sam koniec, jeżeli podobało ci się to, co zrobiłem, e, moje przygody w tym odcinku i chcesz oglądać więcej mnie na ekranie, zostaw suba, zalajkuj, skomentuj. Co tam się jeszcze robi? No nie wiem, ale zrób to. Pomożesz mi na pewno w rozwinięciu tego pro-, y, kanału i zrobisz mi dobrze na serduszku. Yo! Pozdrawiam wszystkich. I co? Do następnego razu. Na razie.